Nie jesteś już częścią tej rodziny. Te słowa, wypowiedziane z chłodem i chirurgiczną precyzją, zraniły mnie bardziej niż jakakolwiek fizyczna przemoc. Nie padły w krzyku. Nie. Zostały wypowiedziane powoli, jakby każda sylaba została starannie dobrana, by roztrzaskać mnie od środka. Byliśmy w jadalni. Stary zegar na ścianie, należący niegdyś do mojej mamy, wskazywał dokładnie godzina 18:45. Pamiętam to, bo chwilę przed usłyszeniem wyroku nalałam tacie herbaty, wciąż drżącymi rękami po tym, jak spóźniona wróciłam ze szkoły. Biegłam przez mrzawkę, by dotrzeć na czas, tylko po to, by zastać macochę, Agnieszkę, siedzącą na honorowym miejscu przy stole, obserwującą mnie jak wąż wypatrujący chwili do ataku. Przychodzisz spóźniona, przemoczona i masz jeszcze czelność wchodzić do tego domu, jakby należał do ciebie, powiedziała tonem, w którym mieszała się pogarda z satysfakcją. Mój ojciec, Tomasz, siedział obok niej. Jak zwykle milczący. Tym samym pustym spojrzeniem, które kierował na mnie odkąd zmarła mama, 9 lat temu. Miałam wtedy 7. I miałam wrażenie, że wraz z jej pogrzebem pochował także wszystko, co do mnie czuł. Mama Elżbieta była jedyną osobą, która kochała mnie szczerze. Jej zapach lawendy wciąż unosił się nad ubraniami, które schowałam głęboko w szafie. Po jej odejściu Agnieszka szybko zadomowiła się w naszym domu, razem ze swoim synem, Mateuszem, starszym ode mnie o 2 lata i nieskończenie bardziej kochanym przez mojego ojca niż ja kiedykolwiek byłam. Od początku było ciężko. Agnieszka udawała uprzejmość przy gościach, ale kiedy zostawałyśmy same, znikała cała fasada. Zostawały tylko ostre słowa, niesprawiedliwe obowiązki i okrutne porównania. Jesteś ciężarem dla tego domu. Nigdy nie będziesz jak Mateusz. Nawet twój ojciec cię nie lubi. Starałam się być niewidzialna. Uczyłam się pilnie. Gotowałam. Zmywałam naczynia. Dbałam o ogród, który moja mama tak kochała. Ale nic nie wystarczało. Prawda była taka, że moja obecność przypominała Agnieszce o kobiecie, którą nigdy nie mogła zastąpić, i może właśnie dlatego chciała zetrzeć każdy ślad po Elżbiecie, łącznie ze mną. Tego wieczoru kroplą, która przelała czarę, była 9 zamiast 10. Mateusz miał najlepszą ocenę w klasie. Ja nie. Przynosisz nam wstyd. Nie ma tu już dla ciebie miejsca. Powiedziała. Myślałam, że to kolejna z jej pustych gróźb. Ale wtedy padł ostateczny wyrok. Zabieraj rzeczy. Nie spędzisz już ani jednej nocy pod tym dachem. Spojrzałam na ojca. Szukałam w jego oczach choćby cienia człowieczeństwa, zawahania, żalu. Nic. Nie spojrzał nawet w moją stronę.
Pił herbatę w milczeniu, jakbym była obcą osobą, która przypadkiem zaszła do jego domu, a nie jego jedyną córką. Nie zapłakałam. Jeszcze nie. Wzięłam torbę, wrzuciłam do niej kilka ubrań, jedną książkę po mamie i zdjęcie nas trojga. Drzwi zamknęły się za mną głuchym trzaskiem, który brzmiał jak koniec pewnego rozdziału albo początek wygnania. Na zewnątrz deszcz już ustał. Ale we mnie zaczynała się burza. Szłam bez celu po mokrych ulicach Krakowa, nie mając pojęcia, gdzie spędzę noc ani co przyniesie jutro. Czułam strach, wstyd, złość, mieszankę ciężką jak kamień. Jedno było pewne, jeśli kiedyś znajdę z tego wyjście, nigdy już nie pozwolę sobie być tą samą osobą, którą byłam w tamtym domu. Nigdy więcej nie pozwolę się ignorować. I to właśnie tamtej nocy, wyrzucona i samotna, złożyłam sobie przysięgę. Jeśli świat odwróci się ode mnie, i tak znajdę drogę, by zwyciężyć. Nawet jeśli będę musiała wyryć ją własnymi rękami. Tylko że nie wiedziałam jeszcze, że ktoś w milczeniu wszystko to obserwował. Ktoś, kto nigdy nie przestał mnie kochać. I kto skrywał sekret, sekret, który mógł odmienić nie tylko moje życie, ale los całej rodziny. Co ukrywał dziadek Heleny przez te wszystkie lata? I jak ta tajemnica mogła odwrócić bieg wydarzeń przeciwko tym, którzy ją odrzucili? Pierwsza noc w samotności była zimniejsza niż jakakolwiek zima, jakiej kiedykolwiek doświadczyłam. Spałam na ławce na dworcu kolejowym, skulona pod cienkim płaszczem, który do tej pory był po prostu ubraniem, a tamtej nocy stał się moim schronieniem, moim kocem, moją tarczą przed światem. W kolejnych dniach poczułam na własnej skórze, co to znaczy być niewidzialną. Błąkałam się ulicami Krakowa z pustym spojrzeniem, żywiąc się suchym pieczywem, które niektóre piekarnie wyrzucały na koniec dnia. Moje włosy, niegdyś zadbane, były splątane. Buty miałam podarte. Żołądek bolał. Ale najbardziej bolało serce, nie dlatego, że mnie wyrzucono, ale dlatego, że tak łatwo zapomnieli o mnie ci, którzy mieli mnie chronić. Próbowałam prosić o pomoc sąsiadów, ale większość milczała, udawała, że mnie nie widzi, albo odwracała wzrok zawstydzona. Tylko jedna kobieta, Zofia, bibliotekarka z dzielnicy, w której dorastałam, okazała mi współczucie. Znalazła mnie siedzącą na chodniku przed biblioteką publiczną, gdzie kiedyś spędzałam popołudnia, zanim Agnieszka zabroniła mi tam chodzić. Podeszła z szalem zarzuconym na ramiona i spojrzeniem, w którym mieszały się troska i czułość. Helena? To ty? Zapytała, schylając się delikatnie. Jej głos był jak balsam w środku chaosu.
Zapłakałam. Po raz pierwszy od tamtej nocy, gdy opuściłam dom, naprawdę się rozpłakałam. Szczerze, bez hamulców. Ona nie zadawała pytań. Po prostu mnie przytuliła. I w tym prostym geście poczułam coś, czego już nie pamiętałam: ciepło, bliskość, bezpieczeństwo. Zofia zaproponowała mi mały pokój na tyłach swojego domu. Powiedziała, że nie może mnie utrzymać długo, ale że przynajmniej będę miała gdzie spać i co zjeść. W zamian miałam jej pomagać w porządkowaniu biblioteki, co dla mnie nie było obowiązkiem, lecz darem. To właśnie tam, pośród zakurzonych regałów i stosów książek, zaczęła się moja odbudowa. Czytałam wszystko, co wpadło mi w ręce. Literaturę, filozofię, ekonomię, języki. Wszystko było nowe, a zarazem dziwnie znajome. Poczułam, że nawet jeśli nie mam nikogo, wiedza wciąż może być moją siłą. I obiecałam sobie, że jeśli kiedyś stanę na nogi, pomogę innym takim jak ja. Nocami śniła mi się mama. Z uśmiechem, w błękitnej sukience, którą zakładała w niedzielę, z włosami upiętymi w luźny kok. W tych snach trzymała mnie za rękę i szeptała. Idź dalej. Warto. Zofia, ze swoją cichą mądrością, zaczęła mnie uczyć czegoś więcej niż tylko teorii z książek. Pokazywała, jak zarządzać małymi zasobami, jak planować przyszłość, nawet mając prawie nic. To ona namówiła mnie, bym spróbowała zdobyć stypendium w technikum. I dzięki tej radzie dostałam się na darmowy kurs księgowości. Uczyłam się tak, jak się oddycha, bo nauka była dla mnie jedyną formą przetrwania. W wieku 20 lat ukończyłam szkołę z wyróżnieniem i niemal od razu dostałam pierwszą stałą pracę w niewielkim biurze rachunkowym. Skromnym, ale wystarczającym, by wynająć pokój tylko dla siebie. Po raz pierwszy miałam własny kąt. Własny dom, choćby najmniejszy. Przez ten cały czas nie widziałam ojca, Agnieszki ani Mateusza. Jakby wymazali mnie z życia. I przyznam, przez pewien czas próbowałam zrobić to samo z nimi. Ale była jedna nieobecność, która bolała szczególnie, mój dziadek, Janusz. Był jedynym członkiem rodziny, który okazywał mi prawdziwą czułość. Po śmierci mamy to on trzymał mnie za rękę na pogrzebie, zabierał do parku, bym mogła odetchnąć świeżym powietrzem, uczył parzyć herbatę tak, jak lubiła mama. Ale w dziwny sposób zniknął, gdy tylko Agnieszka pojawiła się w naszym domu. Mówiono, że jest chory, że zamknął się w domu opieki. Inni szeptali, że wyjechał na wieś. Ale nikt nie potrafił powiedzieć nic konkretnego. Przez lata przechowywałam list, który dał mi na 10. urodziny. Pisał w nim: Jeśli kiedykolwiek poczujesz, że cały świat zwrócił się przeciwko tobie, pamiętaj, że prawda zawsze znajduje drogę, by wrócić. A ci, którzy naprawdę cię kochali, nawet w milczeniu, wtedy się pojawią. Wtedy nie rozumiałam.
Ale teraz coś w tych słowach brzmiało jak więcej niż tylko metafora. Pewnego dnia, wracając z pracy, znalazłam w portierni kopertę zaadresowaną do mnie. Bez nadawcy. Bez znaczka. Tylko moje imię i nazwisko Helena Nowak napisane starannym, pewnym pismem. W środku znajdował się papier firmowy z herbem dawnej firmy mojego dziadka, Nowak Holdings, i tylko jedno zdanie. Czas poznać prawdę. Testament zostanie odczytany za 10 dni. Zamarłam. Serce waliło mi jak szalone. Nie miałam pojęcia, co może kryć ten testament. Ani dlaczego, po tylu latach, moje imię było jedynym, które w nim widniało. Co dziadek Heleny ukrywał przez te wszystkie lata? I dlaczego to właśnie ją wybrał na jedyną spadkobierczynię? Gdy zamknęłam kopertę z herbem Nowak Holdings w dłoniach, moje serce biło już w zupełnie innym rytmie. Pojawiło się uczucie dawno zapomniane, niemal obce, nadzieja. Minęło 10 lat, odkąd ostatni raz słyszałam nazwę firmy, którą mój dziadek zbudował od zera. Podczas milczących kolacji z ojcem i Agnieszką nie wolno było o niej wspominać. Mówiono, że stary Janusz oszalał, że odizolował się z dumy i uporu. Gdy pytałam, odpowiadały mi spojrzenia pełne niechęci i w końcu cisza. Ale ja wiedziałam, że to nie była żadna choroba. To było coś głębszego. Coś, co sam postanowił przemilczeć. A teraz trzymałam w rękach formalne wezwanie na odczytanie testamentu. I miałam przeczucie, że za tą formalnością kryło się coś, co było skrywane przez lata z największą starannością. Mój dziadek, Janusz Nowak, był człowiekiem łagodnego, ale stanowczego głosu. Pamiętam go w jego brązowym fotelu, zawsze z otwartą książką na kolanach i okularami zsuwającymi się z nosa. Miał wyrafinowane poczucie humoru, to nie były żarty, które wywołują śmiech, ale raczej subtelny uśmiech w kąciku ustęp wobec mnie był zawsze czuły. Nigdy nie podnosił głosu. Nigdy nie dawał mi odczuć, że jestem ciężarem. Uwielbiał spacerować ze mną nad Wisłą. Uczył mnie rozpoznawać drzewa, opowiadał historię o mojej mamie z czasów młodości, jak zakochała się w moim ojcu, jak marzyła, by zostać architektką, jak odziedziczyła dobroć właśnie po nim. Czasami przystawał, patrzył mi w oczy i mówił: Helena, zapamiętaj, w świecie, który próbuje cię kształtować przez strach, największą odwagą jest pozostać sobą. Wtedy tylko się uśmiechałam, sądząc, że to po prostu kolejne jego mądre zdanie. Ale dziś, jako dorosła, wiem, że każde jego słowo niosło ciężar doświadczenia i ostrzeżenie. Po pojawieniu się Agnieszki w naszym życiu, wszystko potoczyło się błyskawicznie. Najpierw rzadsze wizyty. Potem urwane rozmowy telefoniczne. Aż w końcu całkowite zniknięcie. Pisałam listy, które nigdy nie doczekały się odpowiedzi. Ojciec mówił, że dziadek nie chce mieć z nami kontaktu.
Że wycofał się do innego miasta. Że lepiej dać mu spokój. Ale coś we mnie nigdy nie przyjęło tego jako prawdę. I teraz, widząc swój imiennie zaadresowany list z herbem ukochanej firmy dziadka, zrozumiałam, on nie chciał odejść. Został odsunięty. Odczyt testamentu miał się odbyć chłodnym rankiem, w surowej sali kancelarii adwokackiej w centrum Krakowa. Przyszłam wcześniej. Miałam na sobie najporządniejsze ubranie, włosy spięte, wzrok wbity w drzwi. Każdy krok, który doprowadził mnie tu, był okupiony wysiłkiem, bezsennymi nocami i nieustanną determinacją, by nigdy więcej siebie nie zawieść. Kiedy do sali weszła Agnieszka, czas jakby stanął w miejscu. Była jak zawsze elegancka, w beżowym płaszczu, perfekcyjnie umalowana. Ale coś w niej się zmieniło. Jakiś niepokój przemykał jej po twarzy, jakby pewność siebie zaczęła się kruszyć od środka. Obok niej wszedł Mateusz. Z podniesioną głową, lecz zdezorientowanym spojrzeniem, jakby nie rozumiał, co się zaraz wydarzy. Poznali mnie. I w tej jednej chwili widziałam w ich oczach czysty szok. Byłam nie do poznania, nie przez wygląd, ale przez postawę. Nie było we mnie już strachu. Adwokat, starszy pan o poważnym wyrazie twarzy, usiadł i rozpoczął czytanie dokumentu. Ja, Janusz Nowak, w pełni władz umysłowych, postanawiam, że mój majątek zostanie rozdzielony zgodnie z moją wyraźną wolą zawartą w tym testamencie. Oczy Agnieszki błysnęły. To była ta chwila, na którą czekała od lat. Była pewna, że jako żona jedynego syna Janusza znajdzie się wśród spadkobierców. Że przypadnie jej firma, nieruchomości, nazwisko. Ale wtedy adwokat kontynuował. Na mocy nieodwołalnej decyzji ustanawiam moją wnuczkę, Helenę Nowak, jedyną spadkobierczynią prywatnego funduszu Nowak Holdings oraz posiadłości zlokalizowanej w Zakopanem. Cisza, która zapadła, była brutalna. Agnieszka zbladła. Mateusz otworzył usta, ale nie wydobył z siebie ani słowa. Adwokat czytał dalej, niewzruszony. Decyzja została podjęta na podstawie lat dokumentacji, obserwacji i materiałów przechowywanych w tajemnicy, poza zasięgiem obecnej administracji rodzinnej. Agnieszka próbowała przerwać. To musi być jakiś błąd. To absurd. Ona została wyrzucona z tej rodziny. Adwokat spokojnie odparł. Właśnie dlatego, proszę pani. Pan Janusz wiedział wszystko. Zgromadził dowody. Nagrał rozmowy. Nigdy nie był daleko. Obserwował w ciszy. To zdanie było ciosem. We mnie coś pękło, ale nie ze smutku. To były łzy, których nie mogłam już powstrzymać. Mój dziadek, on mnie nie zostawił. Był tam cały czas. Wiedział.
I czekał na odpowiedni moment, by wymierzyć sprawiedliwość. Wtedy przypomniałam sobie ostatnie spotkanie z nim, tuż przed jego zniknięciem. Ścisnął wtedy moją dłoń i powiedział: Pewnego dnia zostaniesz strażniczką tego, co zbudowałem. Bo spośród wszystkich, to ty odziedziczyłaś to, co naprawdę ważne. W tamtym momencie zrozumiałam. To, co mi zostawił, nie było tylko majątkiem. To był testament innego rodzaju. Symbol cichego oporu wobec niesprawiedliwości. Gest miłości, spóźnionej, ale prawdziwej. Ale to, co adwokat wyciągnął chwilę później, nową, zapieczętowaną kopertę, zaskoczyło nas wszystkich jeszcze bardziej. Co znajdowało się w tej zamkniętej kopercie? I dlaczego Janusz przez tyle lat ukrywał tajne dokumenty przed całą rodziną? Zapieczętowana koperta leżała na stole. Sztywny, postarzały papier z wytłoczonym herbem i inicjałami JN, napisanymi ręcznie piórem, które, wiedziałam, należało do mojego dziadka. Adwokat spojrzał na mnie, potem na Agnieszkę, która zamilkła całkowicie. Jej twarz zastygła, napięta, jakby sama obecność tej koperty była groźniejsza niż wszystkie dotychczas wypowiedziane słowa. Delikatnie przeciął lak srebrnym nożykiem, wyjął trzy dokumenty spięte czerwoną wstążką i list, złożony z niemal chirurgiczną precyzją. Ten list został napisany osobiście przez Janusza Nowaka, z wyraźną instrukcją, by został odczytany na głos, wyłącznie w obecności wszystkich potencjalnych spadkobierców i członków rodziny, oznajmił adwokat, poważnie. W sali zapadła cisza pełna napięcia. Nawet Mateusz, wcześniej zniecierpliwiony, teraz wpatrywał się w kartkę bez mrugnięcia. Adwokat odchrząknął i zaczął czytać. Jeśli słuchacie tych słów, oznacza to, że moja nieobecność stała się ostateczna. A wraz z nią nadszedł czas, by światło dzienne ujrzało to, co przez lata było ukryte, nie z tchórzostwa, ale ze strategii. Zostałem odsunięty od kontaktu z moją wnuczką Heleną z powodów, które wszyscy tu obecni dobrze znają, choć udają, że nic nie pamiętają. Odkąd Agnieszka pojawiła się w tej rodzinie, patrzyłem, jak dom, który zbudowałem, został przejęty przez manipulację, chciwość i, co najgorsze, okrucieństwo wobec tej, która najbardziej potrzebowała miłości, córki mojej zmarłej Elżbiety. Zamilkłem, bo zrozumiałem, że krzyk nic nie da. Byliście zdecydowani. Ale czas obnaża to, czego oczy nie chcą widzieć. A czas, jak cichy sędzia, zachował wszystko. Agnieszka skrzyżowała ramiona. Usilnie próbowała zachować pozory spokoju, ale jej oddech był nieregularny. Adwokat przewrócił stronę i kontynuował. Przez lata utrzymywałem tajną korespondencję z pracownikami domu.
Gromadziłem nagrania, porzucone listy, dowody na to, że Helena była traktowana z pogardą, upokorzeniem, obojętnością przez tych, którzy mieli moralny obowiązek ją chronić. Również przez ciebie, Tomaszu. Słysząc imię ojca, poczułam ścisk w sercu. Tak, on także był w sali. Przybył tuż przed rozpoczęciem odczytu i usiadł w kącie, milczący. Dopiero teraz, słysząc swoje imię, podniósł wzrok po raz pierwszy. Tomaszu, synu mój, nigdy nie pojąłem, jak mogłeś porzucić własne dziecko. Może to była słabość. Może strach. A może po śmierci Elżbiety przestałeś kochać. Ale zapisuję tutaj jasno, nie straciłeś jej w dniu, w którym wyszła z domu. Straciłeś ją w chwili, gdy zdecydowałeś się milczeć. Dlatego moja decyzja została podjęta z pełną świadomością. Wszystkie ukryte aktywa, konta zagraniczne, nieruchomości niezarejestrowane na nazwisko Nowak Holdings, fundusze prywatne i oszczędności gromadzone przez dekady trafiają pod wyłączną opiekę Heleny Nowak. Te słowa zawisły w powietrzu niczym wyrok. To absurd! Wykrzyknęła w końcu Agnieszka. On był stary i nieświadomy. Został zmanipulowany. Ona go omotała. Adwokat spojrzał na nią spokojnie. Pan Janusz przechodził regularne badania neurologiczne aż do ostatniego roku życia. Wszystkie opinie, podpisane przez niezależnych specjalistów, potwierdzają jego pełną sprawność umysłową. Dokumenty zostały poświadczone notarialnie za granicą, a jego decyzja zarejestrowana ponad 5 lat temu. Nic, absolutnie nic, nie podlega podważeniu. Zbladła. Mateusz szepnął coś do niej, ale została nieruchoma. Adwokat nie skończył. Istnieją także nagrania. Wyjął pendrive z koperty. I raport zawierający szczegółowe transkrypcje rozmów zarejestrowanych w domu rodziny, przekazane przez jedną z wieloletnich pracownic. Spojrzałam na niego z niedowierzaniem. Czy to możliwe? Jedna z gosposi utrzymywała kontakt z panem Januszem po jego odsunięciu, wyjaśnił. To ona tydzień po tygodniu przesyłała mu raporty. Krzyki. Upokorzenia. Słowa, które padały. W tym dokładny moment wyrzucenia Heleny z domu. Agnieszka zaczęła się trząść. To naruszenie prywatności. Krzyknęła z rozpaczą. To dowód. I został prawnie zatwierdzony. Co więcej, Helena została oficjalnie uznana za ofiarę przemocy psychicznej i zaniedbania rodzinnego na mocy poufnego pozwu złożonego przez pana Janusza. Dokument ten właśnie zostaje ujawniony. Każde zdanie zdejmowało ze mnie kolejny ciężar. Nie byłam przewrażliwiona. Nie wyolbrzymiałam. Wszystko, co przeżyłam, było prawdziwe. I co więcej, zostało zobaczone. Uznane. Utrwalone. Adwokat spojrzał na mnie.
Helena, oprócz bycia jedyną spadkobierczynią osobistego majątku Janusza Nowaka, zostałaś mianowana przewodniczącą Rady Nadzorczej Nowak Holdings z pełnią uprawnień do zarządzania strukturą firmy. Ten list, napisany specjalnie do ciebie, należy przeczytać na osobności. Wręczył mi kopertę. Była ciepła, jakby wciąż nosiła ślad dłoni, które ją napisały. Na froncie widniało moje imię, mocnym, znajomym pismem. Wiedziałam, że w środku znajdę więcej niż instrukcję. Znajdę pożegnanie. I miłość. Ale zanim zdążyłam ją otworzyć, adwokat dodał jeszcze jedno. Pozostała ostatnia sprawa. Klauzula dotycząca nadużycia funduszy firmy, odkryta niedawno i bezpośrednio związana z jedną osobą obecną w tej sali. W powietrzu zrobiło się lodowato. Agnieszka otworzyła szeroko oczy. Co to za klauzula? Adwokat sięgnął po kolejny dokument. Malwersacja sprzed 6 lat. Udowodniona w transakcjach dokonanych przez Mateusza Nowaka. Z dołączonymi dowodami. Cisza powróciła. Ale tym razem była to cisza upadku. Jakie przestępstwo popełnił Mateusz w cieniu rodzinnej firmy? I jak Helena zareaguje po przeczytaniu ostatniego listu od dziadka? Imię Mateusza rozbrzmiało w sali jak stłumiony grzmot. Przez chwilę pozostał nieruchomy, wpatrując się w pustkę, jakby nie docierała do niego waga właśnie wypowiedzianych słów. Ale zaraz potem zaczął coś mamrotać, nieskładnie, jak winny przyłapany na gorącym uczynku. To jakaś pomyłka, to była autoryzowana transakcja, mój ojciec o tym wiedział. Adwokat przerwał mu zdecydowanym gestem. Dowody wskazują, że w okresie, gdy miał pan dostęp do wewnętrznych systemów księgowych spółki, dokonał pan defraudacji około 200 tysięcy złotych. Środki zostały przelane na konta zarejestrowane na osoby trzecie, ale bezpośrednio powiązane z pańskim numerem identyfikacji podatkowej. Dokumentacja została przekazana do prokuratury, zgodnie z wolą pana Janusza Nowaka. Agnieszka zerwała się z krzesła. Nie możecie tego zrobić mojemu synowi. Adwokat spojrzał na nią chłodno, bez śladu litości. Pan Janusz zostawił także notatkę dla pani. Była jednoznaczna, kto buduje na ruinach, ten runie wraz z nimi. Kropka. Opadła bez sił na krzesło. Mój ojciec, wciąż siedzący w kącie sali, tylko pochylił głowę. Ani słowa. Ani jednej łzy. Tylko milczenie tego, kto zrozumiał zbyt późno, że stracił wszystko, co naprawdę miało znaczenie. Nie tylko majątek czy nazwisko, ale szansę, by pozostać ojcem obecnym w życiu swojej córki. Tymczasem moje dłonie drżały, gdy rozrywałam kopertę z listem od dziadka. Świat dookoła oddalił się, jakby istniał tylko jego głos, ciepły, znajomy, przepełniony miłością, szepczący ostatnie słowa prosto do mojego serca. Droga Heleno, Jeśli czytasz te słowa, to znaczy, że prawda w końcu przemówiła. Nie ma większej siły niż czas, to on obnaża charakter. Widziałem, jak dorastałaś wśród niesprawiedliwości i milczenia. Widziałem, jak twoja siła rodziła się z bólu. I wiedziałem od zawsze, że to właśnie ty nosisz w sobie to, co we mnie i w twojej matce było najlepsze. Dlatego wszystko, co zbudowałem, każda inwestycja, każdy zasiany zalążek, powstało z myślą, że to ty pewnego dnia zbierzesz owoce godne twojej wartości. Wybaczenie będzie twoim największym wyzwoleniem. Ale pamiętaj, ten, kto poznał cierpienie, ma też obowiązek nie dopuścić, by dotknęło ono innych. Żyj z odwagą, ale i z łagodnością. Prowadź z rozwagą, ale i z sercem. A gdy zaczną w ciebie wątpić, pamiętaj, że ja nigdy nie wątpiłem. Z wieczną miłością. Janusz Nowak. Łzy spadały cicho na papier. Przez ten jeden moment nie liczyło się już nic, ani spojrzenia, ani skandale, ani niedopowiedziane słowa. Liczył się tylko ten list, ostatni most między mną a człowiekiem, który nigdy mnie nie zostawił, choć milczał. W następnych miesiącach objęłam zarządzanie funduszem i firmą z pełną odpowiedzialnością. Wśród dawnych doradców i pracowników znalazłam sprzymierzeńców. Większość znała mnie od dziecka, wiedzieli, kim byłam i teraz widzieli, kim się stałam. Nowak Holdings przeszło gruntowną przemianę etyczną, społeczną i finansową. Część majątku przekształciliśmy w fundusze wsparcia dla młodych osób w trudnej sytuacji. Założyłam instytut imienia mojej mamy, Elżbiety, oraz babci, której nigdy nie poznałam, by dawać schronienie dziewczętom wyrzuconym z domu, tak jak ja kiedyś zostałam. Agnieszka i Mateusz opuścili miasto po cichu. Nikt nie zapomniał, co zrobili, ale nie spotkała ich zemsta. Najcięższą karą, jaką mogli ponieść, była konieczność życia z własnym sumieniem i publicznym wstydem po próbie zniszczenia życia, które ostatecznie zabłysło mocniej niż wszystkie inne. Mój ojciec odnalazł mnie rok później. Przeprosił. Płakał. Powiedział, że śni o mojej mamie każdej nocy. Wysłuchałam go bez gniewu. Wtedy zrozumiałam, że przebaczenie nie jest powrotem. Jest wyzwoleniem. I wyzwoliłam go. Poszłam dalej. Dziś chodzę z podniesioną głową. A gdy przechodzę obok siedziby firmy, która kiedyś była symbolem wykluczenia, widzę w lśniących szybach odbicie kobiety, która wygrała, nie przez zemstę, ale dzięki godności. Sprawiedliwość czasem się spóźnia. Ale kiedy w końcu przychodzi, potrafi uleczyć wszystko.